Wyobraź sobie, że istnieje zestaw nawyków, które stosują ludzie sukcesu, aby osiągać swoje cele i realizować marzenia. A ty możesz je wprowadzić do swojego życia już dziś. W tym odcinku przedstawię ci siedem nawyków, które nie tylko odmieniają codzienność, ale dosłownie zmieniają życie. Zostań ze mną, bo to może być początek twojej nowej historii sukcesu. Ludzie sukcesu nie osiągają swoich celów przypadkowo. Mają system, który pozwala im codziennie robić postępy. Nie chodzi tu o spektakularne zmiany z dnia na dzień, ale o małe, konsekwentne działania, które kumulują się w ogromne osiągnięcia. Dzisiaj przedstawię Ci siedem nawyków, które możesz wdrożyć od zaraz, aby zmienić swoje życie. Nawyk pierwszy. Wczesne wstawanie. Ludzie sukcesu często zaczynają dzień wcześniej niż reszta świata. Wczesne wstawanie daje im dodatkowy czas na medytację, planowanie dnia czy ćwiczenia. To moment, w którym umysł jest najbardziej świeży, a energia na kolejne wyzwania to fundament produktywności. Nawyk dwa. Wyznaczanie celów. Sukces zaczyna się od jasno określonych celów. Zamiast mieć rozmyślone marzenia, ludzie sukcesu precyzyjnie definiują, co chcą osiągnąć. Ustalają mierzalne cele i dzielą je na mniejsze kroki. To pozwala im monitorować postępy i utrzymać motywację. Nawyk trzy. Ciągłe doskonalenie siebie. Inwestycja w rozwój osobisty to klucz do sukcesu. Czytanie książek, uczestnictwo w szkoleniach, słuchanie podcastów – wszystko to pomaga zdobywać nowe umiejętności i wiedzę. To codzienne doskonalenie sprawia, że jesteś zawsze o krok przed konkurencją. Nawyk cztery. Zarządzanie czasem. Ludzie sukcesu wiedzą, jak cenny jest czas. Planują swoje dni, stosując metody takie jak Pomodoro czy listy zadań. Organizacja dnia sprawia, że unikasz marnowania czasu i skupiasz się na priorytetach, co przekłada się na osiąganie celów. Nawyk piąty. Utrzymywanie zdrowego stylu życia, regularne ćwiczenia, zdrowa dieta, odpowiednia ilość snu to podstawy, o które dbają ludzie sukcesu. Dzięki temu mają energię i jasność umysłu potrzebne do podejmowania mądrych decyzji. Twoje ciało i umysł to narzędzia, które musisz stale optymalizować. Nawyk szósty. Pozytywne myślenie i wdzięczność. Zamiast skupiać się na problemach, ludzie sukcesu koncentrują się na rozwiązaniach. Codzienne praktykowanie wdzięczności oraz pozytywne afirmacje pomagają utrzymać motywację i optymizm nawet w trudnych chwilach. To małe gesty, które wzmacniają Twoją wiarę w siebie.
Nawyk siedem. Otaczanie się inspirującymi ludźmi. Twój krąg przyjaciół i mentorów ma ogromny wpływ na twoje osiągnięcia. Ludzie sukcesu wybierają otoczenie, które ich inspiruje i motywuje do działania. Współpraca, wymiana doświadczeń i wzajemne wsparcie to klucz do ciągłego rozwoju. Podsumowując, te siedem nawyków: wczesne wstawanie, wyznaczanie celów, ciągłe doskonalenie siebie, zarządzanie czasem, zdrowy styl życia, pozytywne myślenie oraz otaczanie się inspirującymi ludźmi są fundamentem sukcesu. To nie jednorazowe działania, ale codzienne, systematyczne kroki, które mogą dosłownie zmienić Twoje życie. Teraz Twoja kolej. Wybierz jeden z tych nawyków, który wprowadzisz już od jutra i zobacz, jak zmieni się Twoje życie. Napisz w komentarzu, który nawyk uważasz za najważniejszy i dlaczego. Jeśli chcesz więcej takich inspirujących treści, zasubskrybuj nasz kanał, kliknij dzwoneczek i dołącz do naszej społeczności ludzi, którzy codziennie pracują nad sobą.